Są pytania, które zdają się tkwić w samej tkance istnienia. Nie rodzą się z książek ani z głośnych dyskusji wielkich myślicieli. Pojawiają się cicho, czasem w środku nocy, czasem podczas kontemplacji rozgwieżdżonego nieba lub w szeptach niespokojnej duszy. Jedno z nich przemierza wieki jak echo, które nigdy nie milknie. Jeśli Bóg stworzył wszystko, co istnieje, kto stworzył Boga? To pytanie w swej prostocie niesie głębię, która wstrząsa fundamentami ludzkiego rozumu. Nie jest jedynie filozoficzne, jest egzystencjalne. Rodzi się z naszej potrzeby zrozumienia zasad rządzących światem, porządkowania wszechświata w przyczyny i skutki, odnalezienia punktu wyjścia dla wszystkiego, także dla Boga. Ale co się dzieje, gdy obiekt naszego pytania nie mieści się w żadnej znanej kategorii? Od pierwszych stron Biblii stajemy przed potężnym i nieuzasadnionym stwierdzeniem: na początku Bóg. Nie ma wyjaśnienia jego pochodzenia, żadnego wstępu, który tłumaczyłby, skąd się wziął, jak powstał, co było wcześniej. Po prostu Bóg. Ta nieobecność wyraźnego początku nie jest przeoczeniem, jest stwierdzeniem. Biblia nie próbuje wyjaśnić istnienia Boga, jakby był jednym z wielu bytów. Przedstawia go jako byt absolutny, samoistny, wieczny. W obliczu tej rzeczywistości ludzki umysł się chwieje. Nasza logika, ukształtowana przez czas i materię, nie wie, jak przetworzyć istotę, która nie miała początku. Nasz język okazuje się bezsilny wobec tego, co wieczne. Ta bezsilność nie powinna jednak prowadzić nas do frustracji. Wręcz przeciwnie, zaprasza do czci. Bo gdyby Bóg mógł być w pełni zrozumiany przez nasz ograniczony rozum, przestałby być Bogiem. Wielkość Boga tkwi nie tylko w tym, co stworzył, ale w fakcie, że On sam nigdy nie został stworzony. Jest jestem, który jestem, jak objawił się Mojżeszowi na pustyni. Gdy patriarcha odważył się zapytać, jakie jest twoje imię, otrzymał odpowiedź zarazem enigmatyczną, jak i ostateczną: jestem, który jestem. To zdanie to nie tylko wyraz tożsamości, to deklaracja wieczności, samoistności, całkowitej niezależności. Bóg nie jest istotą zależną od czasu, jest tym, który go stworzył. To zrozumienie zmienia wszystko. Przekształca sposób, w jaki postrzegamy świat, historię, a nawet samych siebie. Bo jeśli Bóg nie miał początku, nie ma też końca. Jest taki sam wczoraj, dziś i na wieki. Oznacza to, że bez względu na to, jak niestabilny jest świat, jak zmienne są okoliczności, Bóg pozostaje niezmienny. Wieczność to nie tylko teologiczny atrybut, to kotwica dla duszy. Wiedza, że Bóg nie miał początku, pozwala nam zrozumieć, że nigdy nie zostanie zachwiany. Dlatego ci, którzy w nim pokładają ufność, nie muszą obawiać się wichrów czasu. Jeśli ta wiadomość już zaczęła poruszać twoje życie, chcę cię prosić o coś prostego, ale potężnego. Polub ten film, skomentuj amen, jeśli te słowa przemawiają do twojego serca i zasubskrybuj kanał.
Kiedy to robisz, algorytm rozumie, że ten przekaz jest ważny i pokazuje go innym. Kto wie, może dzięki twojemu działaniu ktoś, kto dziś jest daleko, odnajdzie drogę powrotną do Boga. Teraz pójdźmy głębiej w tę tajemnicę. Gdy myślimy o Bogu jako o kimś wiecznym, mamy tendencję do wyobrażania sobie linii czasu, która rozciąga się nieskończenie wstecz i w przód. Ale wieczność Boga nie jest jak linia bez końca. Jest czymś całkowicie poza logiką czasu. Bóg nie tylko istniał przed czasem, On jest poza czasem. Czas, jaki znamy, z jego porankami i wieczorami, kalendarzami i porami roku, to boski wynalazek, narzędzie stworzone, by uporządkować istnienie stworzeń. Bóg nie żyje w tej linii, obserwuje ją z zewnątrz. Jest autorem czasu, nie jego bohaterem. Dlatego, gdy pytamy, skąd pochodzi Bóg, używamy niewłaściwej miary, by go zmierzyć. Próbujemy zastosować kategorię stworzenia do Stwórcy. To jak próba zważenia światła na wadze czy zmierzenia miłości miarką. Nie chodzi o to, że pytanie jest złe w swoich intencjach. Jest uzasadnione, bo rodzi się z serca, które pragnie zrozumieć, ale jest niewłaściwie sformułowane. Bóg nie ma pochodzenia, bo jest źródłem. Nie został stworzony, bo jest tym, który stwarza. Nie narodził się, bo jest tym, który daje życie. Cała rzeczywistość pochodzi od Niego i do Niego wraca. Psalmista wyraził to pięknie w Psalmie dziewięćdziesiątym. Zanim zrodziły się góry, zanim powstała ziemia i świat, od wieków na wieki Ty jesteś Bogiem. Zauważ, od wieków na wieki, nie tylko od wieczności, ale pomiędzy wiecznościami. Sposób, by powiedzieć, że Bóg nie porusza się w czasie tak jak my. Jest wiecznym teraz. Nie był, nie będzie. Jest. Zawsze. W Apokalipsie Jezus przedstawia się jako Alfa i Omega, początek i koniec. Ten, który był, który jest i który przyjdzie. Nie jako ktoś, kto wchodzi w czas, ale jako ten, który nad nim panuje. To zrozumienie ma praktyczne implikacje dla naszego życia, bo jeśli Bóg jest poza czasem, widzi koniec od początku. Nic go nie zaskakuje. Żadna przyszłość nie jest dla niego niepewna. To oznacza, że możemy odpocząć. Bóg, który coś nam obiecał, nie musi sprawdzać, czy czas to potwierdzi. On już zna wynik. Już zna jutro. Dlatego ufność w Niego jest bardziej rozsądna niż rozpacz z powodu niepewności. Wiara w tym kontekście nie jest ucieczką od rzeczywistości. Jest uznaniem, że istnieje większa rzeczywistość i ta rzeczywistość ma imię. Jestem. Apostoł Paweł w liście do Tymoteusza mówił o tajemnicy strzeżonej przed wiecznymi czasami. To wyrażenie jest niemal paradoksalne. Jak coś może istnieć przed czasem, ale to język wieczności. Istnieje byt, który poprzedza wszystko. I w tym świętym miejscu poza granicami czasu Bóg już był, już kochał, już planował, już przygotowywał drogę zbawienia. Czas nie powołał Boga do istnienia. To Bóg powołał czas do istnienia. To zmusza nas do przemyślenia całej naszej logiki.
Wiara chrześcijańska nie opiera się na Bogu, który powstał, by rozwiązać nasze problemy. Opiera się na Bogu, który zawsze istniał i stworzył nas z miłości. Kontemplując tę wieczność, coś w nas się budzi. Święty niepokój, pragnienie dotknięcia niedotykalnego, zrozumienia niepojętego. I choć wiemy, że nigdy nie ogarniemy pełni Boga naszym rozumem, wciąż czujemy się nieodparcie do Niego przyciągani. Bo wieczność Boga nie oddala nas, ona nas wzywa. Nie upokarza, zaprasza do zaufania. Wiara rodzi się właśnie tam, gdy oczy już nie widzą, gdy umysł już nie sięga, ale serce wciąż wierzy. Bo jest w nas coś umieszczone przez Niego samego, co rozpoznaje głos wiecznego, gdy szepcze pośród chaosu: jestem. To zdanie jestem to więcej niż słowa. To pieczęć boskości, znak rozpoznawczy Boga, który nie definiuje się przez okoliczności, nie zmienia się wraz z wiekami. W świecie, gdzie wszystko przemija, starzeje się, rozpada, jest byt, który trwa. I to w nim znajdują się wszystkie odpowiedzi, które mają znaczenie. On nie jest odbiciem czegoś większego. Jest początkiem wszelkiego światła, wszelkiego porządku, wszelkiego życia. Gdy to zrozumiemy, nawet nasze pytania zaczynają się zmieniać. Nie interesuje nas już tak bardzo, skąd pochodzi Bóg, ale dokąd nas wzywa. Nie szukamy już punktu początkowego dla Stwórcy, ale drogi powrotu do Stwórcy. Jezus, przyjmując w ciele pełnię wiecznego Słowa, nie tylko mówił o Bogu, On objawił Boga. W Ewangelii Jana jeden osiemnaście czytamy: Boga nikt nigdy nie widział, jednorodzony Syn, który jest w łonie Ojca, On go objawił. Niewidzialny, wieczny i absolutny Bóg stał się widzialny, dotykalny, bliski. To zbliżenie było wyborem miłości. Nie wymogiem stworzenia, ale wolnym aktem tego, który niczego nie potrzebował, a jednak pragnął być z nami. Dlatego imię Jezusa brzmi tak potężnie, gdy mówi: zanim Abraham był, ja jestem. Nie mówi tylko, że jest stary, twierdzi, że jest wieczny. Jest tym samym Słowem, które było u Boga i było Bogiem. Jest wiecznym w ludzkiej postaci. To objawienie Słowa całkowicie zmienia dynamikę naszej wiary, bo teraz niedostępny Bóg stał się dostępny. Wieczny wkroczył w czas, nieskończony zamieszkał wśród nas. Nie po to, by go wyjaśnić, ale by go poznać. To większe niż jakakolwiek teologiczna odpowiedź. To relacyjne, to duchowe, to wieczne. Pytanie, kto stworzył Boga, traci swą siłę, gdy stajemy przed faktem, że ten Bóg, który nie został stworzony, najpierw nas umiłował i objawił się, byśmy mogli Go poznać. Objawienie Boga w Chrystusie nie odpowiada na wszystkie nasze wątpliwości, ale prowadzi nas w miejsce, gdzie nie mają one już takiego znaczenia, bo tam, gdzie jest obecność, brak wyjaśnień staje się znośny. Tam, gdzie jest miłość, tajemnica nie jest barierą, ale portalem. I to właśnie nam jest ofiarowane. Portal.
Wejście w wieczność, nie w sensie zrozumienia wszystkiego, ale uczestnictwa w czymś, co wszystko przerasta. Wieczność Boga to nie zimna koncepcja, to zamieszkanie. Jak mówi Psalm dziewięćdziesiąt jeden, Panie, Ty byłeś naszym schronieniem z pokolenia na pokolenie. Schronienie, nie odpowiedź. Mieszkanie, nie teoria. Być w Bogu to być strzeżonym w tym, który się nie zmienia, nie zawodzi, nie kończy. Gdy znajdujemy schronienie w tym Bogu, coś w nas się zmienia. Niepokój ustępuje miejsca zaufaniu. Strach jest wypierany przez pokój, bo teraz nie żyjemy już pod tyranią czasu. Żyjemy w cieniu wiecznego. Ten cień to nie ciemność, to schronienie. To miejsce, gdzie nasze pytania mogą odpocząć, nawet jeśli nie znajdują pełnych odpowiedzi. To miejsce, gdzie nasza dusza się uspokaja, bo uznaje, że nie musi już wszystkiego kontrolować, wszystkiego rozumieć, wszystkiego przewidywać. Wieczny Bóg ma kontrolę. Zna koniec od początku, podtrzymuje wszechświat słowem swojej mocy. I to wystarczy. Wiedza, że On jest, wystarczy. Wiedza, że jest z nami, wystarczy. Wieczność to nie tylko atrybut Boga, to atmosfera, w której On mieszka. I to ta atmosfera teraz przenika nasz świat, naszą historię, naszą duszę. Apostoł Paweł napisał w liście do Kolosan siedemnaście: On jest przed wszystkim i w Nim wszystko trwa. Oznacza to, że wszystko, co istnieje, trwa tylko dlatego, że Bóg to podtrzymuje. Nic nie ma życia samo w sobie. Nic nie utrzymuje się dzięki własnym zasługom. Od największych galaktyk po najmniejszą komórkę. Wszystko zależy od Niego. I to obejmuje ciebie. Twoje życie nie jest podtrzymywane przez przypadek. Twoje dni nie są wynikiem bezsensownego kosmicznego algorytmu. Istniejesz, bo Bóg chce, byś istniał. Oddychasz, bo On wciąż tchnie w ciebie życie. I to nadaje sens naszemu istnieniu. Nie zostaliśmy wrzuceni w czas przez przypadek. Zostaliśmy stworzeni dla wiecznego celu. A ten cel można zrozumieć tylko wtedy, gdy rozpoznamy, kim jest Bóg. Nie jest istotą, która powstała w jakimś punkcie historii. Jest Panem historii. Nie został stworzony, by rozwiązać nasze problemy. Jest Stwórcą, który wzywa nas, byśmy żyli dla Jego chwały. Wieczność to nie odległy cel, to teraźniejsza rzeczywistość dla tych, którzy chodzą z Bogiem. Jak napisano w Księdze Kaznodziei trzy jedenaście, Bóg włożył wieczność w serce człowieka. I to ta wieczność, to boskie echo w nas, popycha nas do szukania Go. Dlatego, gdy pytamy, skąd pochodzi Bóg, być może nadszedł czas, by przeformułować pytanie. Zamiast pytać o Jego początek, powinniśmy pytać, jak mogę żyć dla tego wiecznego Boga? Zamiast szukać Jego genealogii, powinniśmy szukać Jego obecności. Bo tajemnica wieczności nie została dana, by ją rozwikłać, ale by ją czcić.
Jestem nie objawia się, by go analizować, ale by go uwielbiać. I to w miejscu czci nasza dusza znajduje odpoczynek. Gdy przestajemy próbować wyjaśnić Boga i zaczynamy Go uwielbiać, w końcu odnajdujemy sens. Uwielbienie wiecznego Boga to przyjęcie, że jest większy niż nasze odpowiedzi. To poddanie się Jego suwerenności, Jego mądrości, Jego pięknu. To powiedzenie, nawet jeśli nie rozumiem wszystkiego, ufam. To właśnie czyni prawdziwa wiara. Nie ignoruje pytań, ale klęka przed obecnością i czyniąc to, odkrywa coś cenniejszego niż odpowiedzi – wspólnotę. Bóg, który zawsze był, nie jest jedynie bezosobową siłą. Jest Ojcem, jest pasterzem, jest przyjacielem, jest odkupicielem, jest tym, który zna cię po imieniu, zna cię lepiej niż ty sam, kocha cię wieczną miłością. To piękno Ewangelii. Wieczny stał się ciałem, ogromny stał się mały, niedostępny stał się bliski. A teraz przez Chrystusa mamy dostęp do Ojca. Nie przez zasługi, ale przez łaskę. Nie przez uczynki, ale przez wiarę. I ta wiara łączy nas z wiecznością. Zbawienie to więcej niż bilet do nieba. To ponowne połączenie z Bogiem, który zawsze był i zawsze będzie. To początek nowego życia, nie tylko w czasie, ale w wieczności. Dlatego wobec pytania, kto stworzył Boga, najlepszą odpowiedzią jest być może milczenie pełne czci, albo pieśń, albo łza, albo prosta modlitwa: uwielbiam Cię, bo Ty jesteś. W obliczu Boga, który nigdy nie miał początku i nigdy nie będzie miał końca, pozostaje nam tylko jedna odpowiedź – poddanie. On jest jestem, wieczny, niezmienny, suwerenny. Niech Jego wieczność będzie naszym schronieniem, niech Jego samoistność będzie naszym fundamentem. Dziś, jeśli czujesz to wezwanie pulsujące w sercu, powiedz: Panie Jezu, przyjmuję Cię jako mojego jedynego i wystarczającego Zbawiciela. A jeśli już żyjesz wiarą, skomentuj tylko Amen. Podziel się tą wiadomością i pozwól, by więcej dusz zostało dotkniętych przez Boga, który po prostu jest. Niech wieczny strzeże Cię swoją miłością, która nie zna końca.